Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Moi drodzy, bardzo rzadko nagrywam odcinki z Fortnite'a, zdecydowanie częściej robię live'y, ale przy okazji zakończenia czwartego sezonu i tego cudownego wydarzenia, któremu towarzyszyło, czyli e, eventu Galactusa, postanowiłam, że nagram ten odcinek i pokażę swoją reakcję dla osób, które nie miały okazji być na mojej live i jej oglądać właśnie w tym odcinku. Więc e, jeżeli jesteście ciekawi mojej reakcji na ten event, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zostawcie łapkę, jeżeli chcecie więcej odcinków z gry Fortnite. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że jutro na moim kanale pojawi się odcinek, w którym kupuję karnet kolejnego sezonu i pokazuję Wam go w całości. Także yy, zapraszam Was serdecznie. Oczywiście zrobimy sobie konkurs, także jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie na karnet, to już teraz pod tym filmem możecie pisać swoje komentarze, że bierzecie udział w konkursie. Oczywiście, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to musicie koniecznie zostawić łapeczkę w górę, subskrybować kanał, no i oczywiście wspierać z kodem Dżejdżejka. Bardzo by mi było miło. A teraz już nie przedłużam, zapraszam Was tylko jeszcze do sklepu Pixie po świetne koszulki. Pamiętajcie, że do każdego zamówienia otrzymujecie zdjęcie moje oraz Farella z naszymi autografami, a do każdego zamówienia z serii Animals albo do zamówienia świątecznego dostajecie certyfikat złotego pomidorka. Także zachęcam. E, oczywiście pierwszy link w opisie, a teraz już totalnie nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania. A teraz
Sześć, dziewięć,
Ja się będę śmiał, jak wygram.
przygotowujemy się do finału.
osiem, siedem, cztery.
A teraz przygotujemy się do szczęśliwego finału obecnego sezonu Fortnite.
Oh my god. Galactus się rusza. O, ruszył się tu.
Ja się boję, ja się boję.
Oh my god, mama go jednak puściła.
<laughs> Co, co to będzie? Dobra, widzę, widzę. O wow.
On się niebezpiecznie zbliża.
To jest przerażające. On się do mnie zbliża. On się na mnie patrzy.
Niebezpiecznie.
Ale go dobrze karmili mlekiem. Dobrze urósł.
Co za gościu w ogóle. Jezu, jaki przeszywający wzrok. A czemu oni se latają, a ja nie mogę?
Bo masz tam takie o do latania.
Co?
E, bo ja się boję ogólnie. Obroni mnie ktoś? I to nie jest Fortnite.
A biegnę nawet.
On jest centralnie nade mną i się na mnie patrzy.
Mnie też. Ale koks. On jest big.
O wow.
Oj, ale te czerwone oczy to jednak
On jest very big.
Ej, on jest przepotężny.
coś zrobią chyba.
O nie, zaciska pięść.
Uderzy nas.
Druga pięść.
Okej, i zaraz jak przywali w tą mapę, to wszystko wróci do pierwszego sezonu. <laughs> Ale że on coś powie do nas?
Strzeżcie się!
Powiedział! <laughs> Co jest?
Czuję głód.
Ej, mam ciarki.
Tylko coś wie.
Weź
Ej, to jest przegięte. I co, nas wszystkich pozjada, jak czuję głód?
Cudownie by było.
Nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie, nie... Okej, okej. O...
Mhm. Leci.
Ale że dostałam. Zobaczcie, co się dzieje.
Ojej.
Zobaczcie, co się dzieje.
Oj, co się chyba kolega rozwścieczył. Oj.
Gdzie ja jestem? Gdzie ja lecę? Do oceanu!
Hej, witaj na imprezie. Potrzebujesz plecaka odrzutowego.
Iron Man.
No potrzebuję, potrzebuję,
Iron Man.
Ej.
przydałby się.
Jetpack dał. Jetpack.
Galactus nie może pochłonąć punktu zerowego. Masz chwilę, nie?
Ale że ja lecę z nim na wycieczkę? Co za gościu, co ty robisz?
Chłop władzę podnosi.
Ej, robi się ciemno, nie, tylko nie to. Okej, dobra.
Uuu, nie marnuję czasu. Okej, odczyty energii szaleją.
No szaleją, szaleją, troszeczkę tylko.
Dał ciało.
O ile się nie mylę,
Aha.
Tu.
jeśli Galactus nadal będzie tak szybko pochłaniać punkt
Ale że powtórka dziesiątego sezonu?
Punkt zero.
zerowy, e, całkowite załamanie rzeczywistości nastąpi za...
Załamanie rzeczywistości?
Nieważne, chodzi o to, że musimy ruszać.
A, ruszaj, ruszaj.
Ale gdzie?
Umiesz prowadzić busa bojowego, nie?
Nie, nie potrafię!
Zaczynamy transport teraz.
Ale
No, to ruszamy.
Okej, gdzie jesteśmy? No nie, no znowu jesteśmy w tym. Nie, teraz...
ile battlebusów?
O my god.
Ej, jesteśmy w busie!
Ile battlebusów?
Zachodzić w nim.
Jak ja mam niby tym kierować? Ale ile w ogóle busów, zobaczcie.
Ja idę sterować. Omyk, Iron Man.
Ile busów bojowych.
No dobra, pozwoliłem sobie trochę pomajstrować w waszej rzeczywistości.
Co to jest? To jest koronawirus! Patrzcie na to, koronawirus!
Nic wielkiego, później mi podziękujecie. Zhakowałem całą tę waszą pętlę czasową, stworzyłem kilka miliardów klonów busa bojowego i zmieniłem je w potężne bomby. Musimy nakłonić Galactusa, by pochłonął jak najwięcej busów, zanim upora się z punktem zerowym.
Jesteśmy terrorystami.
O wow.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, otworzy się portal, który odeśle go tam, skąd przybył. Hej, patrz, drony bojowe!
No co ty?
Urocze, wiesz, miałem nadzieję, że będzie powód, by wypróbować działa laserowe busa bojowego.
Omygy. A z niego tam jakieś czarne tele są.
Wypróbuj.
Dobra, co jest?
O, latamy.
Że my tym sterujemy i do tego strzelamy?
Lol.
Strzelamy!
O, prawie bym zapomniał, lasery nie zranią wielkoluda, ale z dronami powinny rozprawić się bez trudu.
Tak, ja strzelam!
Łetnij, łetnij.
Do tych tych trzeba strzelać tych
Ale możemy lecieć tylko na...
Do dronów.
Galactusa.
Ej!
Dronów chyba.
Nie bij, nie bij. Dobra, dostał, dostał.
No patrzę, masz dryg. Strzelaj celnie i spróbuj nie eksplodować.
Staram się!
No.
Ale że mi nie zabraknie ammo?
Jak ci się nim kieruje? Nie miałem okazji go przetestować, a więc może prowadzi się trochę jak, e, jak
Nie, to minigun jest.
No.
autobus. Autobusowo.
Ale zadyma, ej!
Kurde.
Takiego czegoś się totalnie nie spodziewałam, nie?
I... No ale interaktywny.
A to ja się nie dziwię, że to tyle aż ważyła ta gra.
Zostaw mnie!
Podziwiam entuzjazm, ale przypominam, że kierujesz bombą, więc uważaj trochę.
Aha, okej. Dzięki za info.
No.
Nie, no ja nie chcę wybuchnąć, ja chcę to przeżyć. Ej, że ich jest coraz więcej.
Oj, co się dzieje? Ciemno, ciemność.
Patrz.
No drony, drony.
Wow, przepiękny widok.
Przegięcie.
I zły znak.
To przepiękny widok.
No, jest
Musimy odciągnąć go od
Oj, nic się nie da.
totalnie
punktu zerowego.
A że w kosmosie jesteś?
kozacki, nie?
Okej, ale jaja. Nie panikuj, ale wydaje mi się, że cię zauważył. Hej, blondasku, mam tu busa, który troszkę się przegrzewa.
No co ty nie powiesz?
Co to za gościu przebiegł?
Nie obawiaj się. Przekieruję twój niezwykły wóz
Motor.
Omygy.
wojenny.
Gdzie on go przekieruje niby?
Istny jarmark. Kierowco, zabieramy cię na jego ramię.
Ziarno.
Po prostu leć dalej na północ i postaraj się nie panikować.
Ja tym kieruję? Tym, tym kierować, no.
Okej, postaram się nie panikować.
Nie?
Chociaż to jest troszeczkę yy, ciężkie.
Zła wiadomość? Galactus na pewno chce cię dopaść.
Dzięki za info.
Dobra wiadomość, naprawiłem radio.
Nie, no przecież tego się nie da pozabijać. Ale jaka muza w ogóle!
Jak ja nie ogarniam tej gry.
Muzyka jest okej.
No, muzyka jest przegięta.
Potężne.
A co jak my tu da się zginąć? Bo to by było tak śmiesznie trochę. Zginąć.
No oby nie.
Do lobby. A czy wy też się obijacie przez jakiś wentyl?
Ale ja, ja nie ryzykuję, ja nie ryzykuję.
Tak.
Ale petardziński. Ej!
A intera- interaktywną grę wymyślili, wymyślili. Ej, ma trenujemy.
No, dokładnie. W ogóle jaki celownik jest.
Wow, wykrywam
No, potężny.
Ale, ale obity bus.
sporo robotów. Ej, Bokobrody, myślisz, że możesz nam pomóc?
No, gdzie teraz dolecimy?
Wolverine? O my ile tego tu jest.
No to całe uniwersum będzie.
O wow! Ej, w ogóle te kolory są przepiękne, nie?
Zadyma P.
No.
No ale na razie popisali się.
No! W porównaniu do tamtego eventu poprzedniego to jest...
Miłej zabawy, jest wasz.
Ale mam białe zęby.
Uuu.
Chyba złapał przynętę. Zabierzmy cię stąd. Jeśli to zadziała, wszyscy wrócimy, skąd przybyliśmy. A jeśli nie, no cóż, nieźle się bawiliśmy, no nie?
Okej. Zobaczcie, ile busów bojowych.
Tak czy inaczej, dobra robota.
Wszystkie do jego buzi lecą?
Mhm.
Tak, to jest ta, przynę...
Była
to jest ta przynęta.
Oh my god. Czy was
O!
Brutalna ta gra.
coś cofa?
Tak.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Wybuchnie, wybuchnie.
Oj.
Be- będzie wymiotował. Będę żygą, będę żygą.
To niemożliwe!
Będę żygą.
<laughs> Daj puchaty dywanik, będę żygą.
A jakie planetki wokół, jak sobie pooglądacie.
Ale
Oj. Oj.
A mówiłem, wybuchnie.
Oj. A czemu on zielony?
ale ładne te planetki, ale
No.
Co tu się dzieje w ogóle? Jakie animacje?
Udało się.
Udało się.
Wyrwa.
Dziękuję, kierowco.
widziałaś planetki?
Dzięki, pozdro.
Teraz będzie punkt zerowy, tak jak w czwartym, w dziesiątym sezonie.
Ciemność. O, telefon.
Dzwoni budzik.
Oby nie.
Ja nie wstaję, ja jeszcze mam dwadzieścia minut drzemki.
A, agent Jonesy.
Oj.
Znowu?
Zadyma?
Wstawaj, gościu, budzik dzwoni.
Ta, to się okaże, że, że miał schizofrenię i tyle.
I co teraz? I co teraz? I nastąpiła ciemność. Koniec świata. Ile jeszcze będziemy czekać? Halo, Fortnite. Ja nie lubię ciemności, ja się boję.
Mm. No mnie się jeszcze łączy.
Łączenie.
No to mamy ten może R I P.
R I P! To się tak nie może skończyć.
Szczerze mówiąc, obstawiałem, że zrobią trochę lepszą wersję tego eventu.
Czekaj, jeszcze nie koniec. Czekamy. To nie jest R I P, bo jest łączenie cały czas. Będzie to samo, że będzie cały czas łączenie i mamy czekać teraz? Nie!
Obsta-
Ciąg dalszy nastąpi?
No to mamy Reset Fortnite.
Oj, no to pograliśmy w grę.
Ile? siedem godzin?
Fortnite sezon piąty zaczyna się za siedem godzin trzydzieści siedem minut i dwadzieścia sekund, więc widzimy się o tej porze.
Ale że my się w ogóle słyszymy jeszcze przez tą grę?
No właśnie, to jest śmieszne aż.
Czekajcie, dajmy wyjść. Na pewno chcesz wyjść z Fortnite? No muszę w takim razie!
I o, to no nie.
<laughs> To zobacz.
Faj, fajnie, fajnie.
E, Bye bye.
Ja nie ma nawet
No i to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że moja reakcja Wam się podobała. Dajcie znać, jaka była Wasza reakcja na ten event, co najbardziej Wam się podobało w tym wydarzeniu. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jestem tego ogromnie ciekawa. Zapraszam Was raz jeszcze do sklepu Pixie po świetne koszulki. Oczywiście pierwszy link w opisie. Zapraszam Was również na mój Instagram, grupę na Facebooku, TikToka. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i zapraszam Was również na jutrzejszy odcinek, na którym będę robiła przegląd karnetu bojowego. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!